Spróbujmy dzisiaj przyjrzeć się jednemu, często pomijanemu, a tak naprawdę kluczowemu elementowi sakramentu pokuty. Zobaczmy, dlaczego samo słowo przepraszam to czasem za mało i co tak naprawdę oznacza pełne, prawdziwe pojednanie.
No właśnie, często myśli się o spowiedzi w ten sposób, prawda? Jak o takim duchowym resecie. Okazja, żeby wyczyścić kartę, zacząć od nowa, odmówić kilka modlitw i po sprawie. Ale czy to na pewno jest aż takie proste?
W tej pierwszej części zajmiemy się właśnie tym uproszczonym spojrzeniem. Szybko się okaże, że prawdziwe pojednanie to coś znacznie, znacznie więcej niż tylko słowa skruchy.
No bo zacznijmy od tego, jak to często wygląda w naszej głowie. Jest pewien schemat, niemal transakcja. Wyznajemy grzechy, ksiądz zadaje pokutę, my odmawiamy modlitwę i sprawa jest załatwiona. Cel? Czyste konto, rozgrzeszenie.
No i właśnie tutaj pojawia się problem, bo jak podkreślają teologowie, to przekonanie jest, delikatnie mówiąc, niekompletne. Ten cytat mówi sam za siebie. Spowiedź to nie jest jakiś automat do kasowania win. Tu w grę wchodzi coś o wiele głębszego.
Zobaczmy to na bardzo prostym życiowym przykładzie. Wyobraźmy sobie, że zniszczyliśmy coś, co należy do przyjaciela. Oczywiście przeproszenia są kluczowe, bo naprawiają naszą relację, tę więź, ale sama lampa nadal jest zbita, sama szkoda materialna wciąż istnieje i sprawiedliwość domaga się, żeby tę konkretną szkodę też naprawić.
Idźmy dalej, bo to się wszystko pięknie łączy. Według nauczania Kościoła grzech nigdy nie jest sprawą czysto prywatną, między mną a Bogiem. To jest akt, który wprowadza chaos i nieporządek o wiele, wiele szerzej.
Katechizm definiuje grzech nie jako zwykłe złamanie jakiegoś przepisu, ale jako realną, niszczycielską siłę. Spójrzmy na tę definicję. Grzech przynosi szkodę i nieporządek. I co ważne, rani nie tylko naszą relację z Bogiem, ale też nas samych i innych ludzi. Mamy tu więc do czynienia z taką potrójną szkodą, jak widzimy na schemacie. Grzech rani nas samych, niszczy naszą więź z Bogiem i, co równie ważne, szkodzi innym. Zrozumienie tego jest absolutnie kluczowe, bo każdy z tych trzech obszarów będzie wymagał osobnej naprawy.
I tu właśnie dochodzimy do sedna sprawy, do centralnego pytania. Sakrament spowiedzi leczy tę najważniejszą, pionową relację z Bogiem. Super, ale co z resztą? Co z tym całym bałaganem, który został w wymiarze horyzontalnym? Czyli ze szkodami wyrządzonymi innym i sobie.
I właśnie dlatego musimy teraz wprowadzić dwa kluczowe pojęcia i bardzo jasno pokazać, czym się różnią, bo często wrzucamy je do jednego worka, a to błąd.
Rozróżnijmy to sobie raz na zawsze. Pokuta, ta zadana przez księdza, to jest akt symboliczny, znak naszego żalu. Natomiast zadośćuczynienie to jest zupełnie co innego. To jest nasze konkretne, praktyczne działanie, żeby naprawić krzywdę. To już nie jest symbol, tylko nasz osobisty obowiązek, który wynika po prostu z poczucia sprawiedliwości.
Ten cytat to po prostu mistrzowsko wyjaśnia. Boże przebaczenie dotyczy obrazy Boga. Ale Bóg nie zwalnia nas z osobistej odpowiedzialności wobec człowieka, którego skrzywdziliśmy. To są jakby dwie zupełnie różne płaszczyzny.
A zatem wniosek jest jeden i jest bardzo mocny. Zadośćuczynienie to nie jest jakiś opcjonalny dodatek dla bardziej gorliwych. To jest integralna część całego procesu pojednania. To jest po prostu wymóg sprawiedliwości.
No dobrze, tyle teorii. A jak to może wyglądać w praktyce? Zobaczmy na kilku konkretnych przykładach, czym właściwie jest to całe zadośćuczynienie.
Najbardziej oczywiste przykłady dotyczą szkód materialnych. To proste. Jeśli coś zostało ukradzione, sprawiedliwość wymaga, żeby zostało zwrócone. Jeśli ktoś przez nas poniósł jakąś stratę, trzeba mu to zrekompensować.
Ale przecież szkoda nie zawsze jest materialna. Zniszczenie czyjegoś dobrego imienia przez plotkę, oszczerstwo to jest przecież realna krzywda. I ona również domaga się naprawy, na przykład przez odwołanie swoich słów, sprostowanie i publiczne przyznanie się do błędu.
A to jest myśl, która jest naprawdę głęboka i nie ma co ukrywać, bardzo wymagająca. Wskazuje, że krzywdą jest nie tylko to, co aktywnie zrobiliśmy złego, ale też to, czego zaniechaliśmy. Brak dobra i miłości tam, gdzie byliśmy do nich zobowiązani.
Czyli zadośćuczynienie zyskuje tutaj wymiar głęboko relacyjny. Chodzi o odbudowę więzi, które zostały nadszarpnięte nie tylko przez zło, które zrobiliśmy, ale też przez dobro, którego po prostu zabrakło.
I w ten sposób dochodzimy do ostatniej części. Zobaczmy, dlaczego zadośćuczynienie to nie jest kara, ale tak naprawdę ostatni niezbędny krok na drodze do pełnego uzdrowienia. Ten schemat świetnie podsumowuje całą tę drogę. Zaczyna się od grzechu, który niszczy. Później spowiedź leczy naszą relację z Bogiem. Ale to dopiero zadośćuczynienie, czyli naprawa krzywd, jest tym mostem, który prowadzi nas do ostatecznego celu.
No właśnie, a czym jest ten ostateczny cel? To jest stan pewnej harmonii, stan, w którym wszystkie trzy obszary zniszczone przez grzech, relacja z Bogiem, z innymi i z samym sobą, zostały wreszcie uleczone. To o wiele więcej niż tylko czyste konto.
I to trzeba bardzo mocno podkreślić. Motywacja jest tu absolutnie kluczowa. Nie chodzi o żadną transakcję, o próbę kupienia sobie przebaczenia. Chodzi o namacalny dowód, że nasz żal za grzechy jest szczery i że przekłada się na konkretne, życiowe czyny.
Podsumowując, źródła teologiczne stawiają sprawę bardzo jasno. Wola naprawienia krzywdy, czyli gotowość do zadośćuczynienia, jest postrzegana jako warunek konieczny, żeby sakrament pokuty był w pełni ważny i po prostu owocny. I na koniec zostaje nam takie otwarte pytanie, które chyba wykracza nawet poza samą teologię. Bo skoro przebaczenie leczy relacje, to czego tak naprawdę wymaga od nas sprawiedliwość? I jak daleko sięga nasza osobista odpowiedzialność za naprawianie tych małych fragmentów świata, które zdarzyło nam się zepsuć? Dziękuję za uwagę.